Jak mogę być pewien, że inwestycja w S E O mi się zwróci? Będę z Tobą szczery, takiej gwarancji nie da Ci nikt, kto ma jakiekolwiek pojęcie o S E O. W dużych agencjach oczywiście handlowcy lubią obiecywać gruszki na wierzbie, żeby pozyskać klienta, ale realnie nikt Ci tego na papierze nie podpisze. Efekty S E O są zależne od bardzo wielu elementów, na które nawet my, specjaliści S E O, nie mamy wpływu, dlatego nie możemy Cię zapewnić, że ta inwestycja się zwróci. Zresztą w inwestowaniu nie ma czegoś takiego jak pewne inwestycje. Wszelkie inwestycje są związane z ryzykiem, również te w S E O. Dlaczego S E O to nie pewniak? Po pierwsze, każda strona jest inna. Ma inną historię, inne możliwości optymalizacji technicznej, inne frazy, innych konkurentów. A po drugie, wytyczne Google cały czas się zmieniają. Kiedyś mówiono o ponad dwustu zmianach w algorytmie Google rocznie. Do tego jest kilkaset elementów, które mają wpływ na pozycję w Google, a o których Google oficjalnie nie informuje. Ta branża jest bardzo dynamiczna, dlatego nie można tutaj mówić o pewności, aczkolwiek mamy pewne swoje metody pozycjonowania, które działają bardzo dobrze od lat, natomiast musimy je regularnie dostosowywać do zmian Google, co oznacza, że mimo większej ilości czasu, e, we wzrostach zdarzają się też spadki. Długofalowo jednak utrzymujemy wzrosty widoczności i ruchu z Google, a to pozwala regularnie dostarczać mnóstwo wartościowego ruchu na strony naszych klientów, które przekładają się na ich przychody. Obserwuj mnie i oglądaj inne moje materiały wideo, aby dowiedzieć się więcej na temat pozycjonowania stron w Google.